Słuchajcie, mamy incydent zimowy. Naprawdę, śnieg już się położył na ziemi. A zobaczcie, ile na dachu już nasypało. Zobaczcie, ile na dachu już nasypało śniegu, a na ziemi to już prawie... A ziemia już się prawie cała biała zrobiła. Na dworze już jest 0 stopni i naprawdę będzie chyba rano biało. Już naprawdę, bo już patrzcie, co się stało. Śnieg sypie i bardzo mocno jest tragedia. Jest po prostu tragedia. To przechodzi ludzkie pojęcie, co się dzieje. Widzicie, jak ten śnieg nawala? To przechodzi jakieś ludzkie pojęcie. Zmniejszyła się widoczność, słuchajcie, bo aktualnie na dworze jest zamieć śnieżna i normalnie się zmniejszyła widoczność normalnie. Wyszłem na ulicę i ledwo co widać, jest taka zamieć. Matko boska, co się dzieje? Patrzcie. Patrzcie. Zjadłem śnieg. Zobaczcie, jaki śnieg. Zobaczcie, ile śniegu już jest na dachu. Na dworze jest 0,6. Nawet może i 0,5, bo już jest zimno bardzo. Na ziemi już jest zazwyczaj biało. Dobra, na razie kończę film. Cześć.